Alles renoviert. Ja, die Fenster sind nicht dicht. Bei uns auch nicht. Sehr alt. Da ist enorm äh, durchzug, wenn kalt ist.
Okay.
Die müssen auf jeden Fall neu. Alle Fenster müssen neu.
Hier?
Ja, wollte ich jetzt nicht vor den, den Besitzer nicht. Die müssen neu.
Fotos. Und dann ganz berühmt <laughs> bei uns. Da kommen die Extremisten, ich denke.
So, und dann mache ich noch eins gleich im Flur.
Kinder, Männer, die so gehen, halbe Ärsche. Mal gucken Sie doch die Platzierung hier. Ja, schon eigentlich. Okay.
So, von der Seite mache ich auch noch eins.
Ich bin jetzt Kai als äh, Assistent. Genau. Ich bin der
Mach einen Vlog direkt.
Machst du Video?
Ja, ja.
Geil.
Was, wie
Mein äh, Onkel, der, der ist ja Experte für Fenster und der hat gesagt, da, die müssen neu.
Aber kann man die nicht mit äh, die Dichtung nicht wechseln?
Nein. Haben, haben wir auch versucht, ging, ging nicht.
Okay.
Die sind so alt, ich glaube dreißig Jahre sind die Fenster.
Echt?
Okay.
Okay, wollen wir als Foto machen?
Also,
No, łazienki, które są już oczywiście zrobione, będzie drożej kosztować. Ale zobaczcie, od razu inaczej, nie? To jest ten sam budynek.
Aber sonst sind wir eigentlich schon zufrieden.
sehr schön.
Auch von der Lage her ist natürlich. Ja, sehr gut. Sagt man mich schon. Ne? Das ist natürlich sehr praktisch. Überall gemacht?
Ja, no, no, Flur. Hier Flur.
Also, okay, dann müssen wir kurz uns verstecken.
Genau. Ja.
Ähm, waren wir da drin? Das ist offen.
Nee, waren wir drin, ja.
Den Altlasten, da steht, ich glaube, das ja, können wir nachfragen.
Ja, das ist aber ein Standardvertrag. Da stand im Kaufvertrag zum Beispiel, dass das ausdrücklich nicht äh, angefordert war. Aber
Ähm, noch was? Nein. Das war's, dann haben wir alles. Ja, wenn was, können wir telefonieren, wenn wir Fragen haben.
Was sein sollte, Mail, ne?
Ja.
Über.
Dann sehen Sie uns ganz Na, Mann. Ja, ja.
Opowiem Wam tutaj troszeczkę o tym domu z auta, bo sobie załatwiłam tutaj statyw na, na szybę. Mam nadzieję, że to jest ok. Dom je, właśnie je, będzie do sprzedania. Jeszcze nie jest u nas w systemie. Jeszcze nie mamy tutaj zrobionego całego expose, ale już możecie mimo to do mnie pisać, możecie, do mnie, możecie rezerwować. Jest to budynek z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, bardzo stabilna substancja, co jest oczywiście bardzo ważne. Dzisiaj mieliśmy okazję już z dwoma inwestorami, którzy no, są u nas zawsze na pierwszym miejscu. Ktoś, kto, ja zawsze o tym mówię, ktoś, kto jest już naszym stałym klientem i e, kupywał już po prostu nieraz u nas, to zawsze są na pierwszym miejscu, zawsze się cieszą, jak do nich dzwonimy i mówimy, że mamy coś nowego, co jeszcze nie jest e, oficjalnie, że tak powiem, u nas w systemie. Pierwszy raz widzieliśmy dzisiaj, bo kupując kiedyś te nieruchomości, inwestorzy nie zawsze w każdym, w, ta, w każdym mieszkanie patrzą, tak? Nie trzeba. E, czasem, no jak, trochę ten, trochę lata, nie? Ta kamerka. Hmm. Szkoda. Lata ona strasznie. No nie jest to takie stabilne niestety, będzie trochę latać. W każdym razie mieliśmy okazję właśnie zobaczyć wszystkie mieszkania. Udało nam się do wszystkich mieszkań wejść. Ja oczywiście od razu zrobiłam zdjęcia wszystkich mieszkań, bo dlaczego tak jest? Dlaczego, że wszystkie mieszkania są wynajęte, już długo są wynajęte. Niektóre mieszkania, jak widzieliście po filmiku, są remontowane, to znaczy łazienka przynajmniej, tak? Niektóre są niewyremontowane. Do tego to też właśnie, to też bardzo ma znaczenie duże do ceny, to jest oczywiste. Te, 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 te nieruchomości, które są tańsze, które są niewyremontowane, one mają ale za to bardzo duży potencjał właśnie na to, żebyście sami sobie je kiedyś wyremontowali, jak się lokator wyprowadzi. Ehm, chyba jednak zaraz jak stanę, to zrobię dalej ten filmik, bo bardzo mi chyba tutaj kamerka Okej, lepiej jak, lepiej chyba jak stanę, bo ten telefon się cały czas trząsł. Na czym ja skończyłam? I tak jak mówiłam, byli z nami inwestorzy, którzy sobie już tutaj oglądali, którzy prawdopodobnie, znaczy, którzy chcieli, chcą, może kupią, będą wszystko teraz przeliczać i sprawdzać, bo może kupią po prostu cały budynek, ale jeszcze jest do kupienia, dlatego macie zawsze szansę. Jest to Bottrop. Jest to bardzo blisko Essen, Oberhausen, to znaczy studenci, to znaczy bardzo dużo infrastruktury, <laughs> bardzo dużo, od razu aut, autostrady, lewa, prawa, wszędzie autostrady. Jest to naprawdę taki centrum, centrum, że jak wyjdziesz, to od razu masz bus, że masz od razu tramwaj, masz od razu miasto, taki naprawdę centrum to jest Bottrop. Lokalizacja jest niesamowita. Też zwróćcie uwagę na to, że jak weszliśmy, to nikt w ogóle nawet nie sprzątał mieszkań. Mimo to wiedzieli, że, że będziemy wchodzić, że będziemy zdjęcia robić, to nikt się w ogóle nie starał na to, żeby posprzątać, więc zawsze jak oglądacie nieruchomości, to też um, starajcie się nie patrzeć na to, jak to mieszkanie wygląda, jacy ludzie tam mieszkają, e, ponieważ e, każdy ma swój styl, każdy ma swój jakiś tam, powiedzmy, swoją prywatność, swoje meble, swój, swój styl, więc nie na to patrzymy. Patrzymy oczywiście, czy lokator jest stabilny, czy płaci, czy, jest, czy ma dobrą pracę, jak najbardziej, ale nie patrzymy na to, czy on, czy ma posprzątane w domu, czy ma nieposprzątane, jest tam to obojętne na końcu. Ważne jest to, czy jest dobrym Mieter, czyli lokatorem, czy jest dobry z nim kontakt, tak? I tak jak mówiłam, lokalizacja, sta-, substancja nieruchomości, to jest bardzo ważne i już Wam mówię, bo te ceny oczywiście się właśnie różnią, tak jak powiedziałam, różnią się od tego, jaki jest stan tej nieruchomości, tak, czy trzeba tam jeszcze kiedyś będzie włożyć jakieś pieniądze, czy nie, dlatego te ceny są bardzo różne, mimo to, że kwad-, metry kwadratowe są bardzo podobne. I tutaj mam, kochani, jest od pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe, od pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa do sto siedemnaście, czyli jest w sumie jedno tylko mieszkanie takie duże sto siedemnaście, a resztę mamy takie pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, nie? Czyli takie dw-, dużo dwóchpokojowych mieszkań. Jest to też bardzo, bardzo zawsze dobra inwestycja. I mamy też parę trzy, trzy pokoje i nawet cztery. Mamy ogólnie razem trzynaście mieszkań, to są dwa budynki obok. Naszym zadaniem teraz jest w grudniu lub teraz jeszcze w listopadzie podzielić te dwa budynki, żeby były rozdzielone, bo teraz jest to jedność, taki jeden budynek, ale chcemy to, e, połączyć, żeby to były dwa oddzielne budynki. Zawsze to inaczej się sprzedaje, zawsze jest to wtedy można zrobić dwie spółdzielnie. Mamy Fernwärme, nie wiem, jak to się po polsku nazywa, tutaj napiszę. Rendite, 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 tutaj macie gdzieś, postawię jeszcze raz ten, e, filmik, jak się wylicza, jak się wylicza zysk nieruchomości.
I uwaga, do tego muszę też coś powiedzieć, ponieważ mamy dwa i może zrobię do tego filmik, zobaczymy. Jeżeli chcecie, o, to oczywiście napiszcie w komentarzu, to zrobię Wam do tego e, oddzielny filmik. A mianowicie mamy jeden zysk po podatku oczywiście, czyli po rozliczeniu podatkowym i tak dalej, to jest bardzo ważne, od cztery przecinek siedem procent i wzwyż. Ok, czyli mamy nawet i pięć i pół procent zysku, mamy cztery przecinek siedem, to jest taka najmniejsza, najmniejszy zysk. Oczywiście tutaj mówię bez wkładu własnego. Inny zysk, inną renditę, które się wylicza, Eigenkapitalrendite, czyli na przykład jeżeli damy dziesięć tysięcy wkładu własnego, to wyliczamy właśnie na sposobie tego, ile mój zysk daje podaniu, po, po tym, jak ja dam ten wkład własny. Mm, Inklusive Steuer, czyli z tymi podatkami, które płacimy lub, lub nie płacimy, lub dostajemy zwrot. Ale jak chcecie do tego oczywiście więcej, żebym powiedziała, bo to potrzeba do tego, tak mi się przynajmniej wydaje, oddzielny filmik, to oczywiście, lub indywidualny termin ze mną. Tutaj jest e-mail i numer telefonu, więc zapraszam. Tak jak wcześniej powiedziałam, właśnie z, zawsze schodzę z tematu, wybaczcie. Ceny. Ceny się różnią od metrów kwadratowych i od tego, jaka jest po prostu jakość tej nieruchomości, czy z potencjałem, czy już powiedzmy nie trzeba nic tam wkładać w tą nieruchomość. Mamy od stu tysięcy, czyli możesz nawet już zdobyć taką nieruchomość w naprawdę lokalizacja jest A, Lage A, od stu tysięcy do dwustu dwudziestu. Takie będą ceny. A wkład własny, tak jak mówię, albo nie dajesz wkładu własnego, albo dajesz, jeżeli to wszystko zależy od Twoich finansów. Zawsze ja mówię, że minimum dobrze zawsze by było dać na tego notariusza, księgę wieczystą, podatek. Zawsze jest to dobrze, zawsze mam wtedy więcej też wyborów z banku, nie? Ale tak jak mówię, możesz sobie też zysk Twój wyliczyć z, e, mogę Ci wyliczyć, przepraszam, z, z Twojego wkładu własnego, nie? Czyli właśnie ten Eigenkapitalrendite. Chcemy właśnie jeszcze, tak jak mówiłam, podzielić, czyli ten Teilungserklärung, do tego zrobiłam też e, filmik, zobaczcie sobie tutaj. E, musimy zrobić Teilungserklärung, czyli podzielić właśnie te dwa, e, te dwa budynki i na poszczególne mieszkania, żebyśmy mogli też e, po prostu mm, oddzielnie mieszkania sprzedawać, a nie tylko cały budynek, tak? Bo nie wszyscy oczywiście mogą sobie na to pozwolić, żeby cały budynek kupić, dlatego chcemy zrobić ten Teilungserklärung, dlatego sprzedaż tak naprawdę będzie dopiero od stycznia, ok? Um, ale rezerwacja już może być oczywiście wcześniej. Bardzo często mnie ludzie pytają właśnie, e, jak mi się to opłaca kupić taką nieruchomość za sto pięćdziesiąt tysięcy. I zrobiłam sobie takie pewne wyliczenia właśnie, że e, przypuśćmy, że możesz po dziesięciu latach te pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa tysiące euro nawet mm, mieć zysku już po tych wszystkich podatkach, zwrotach, po tym Twoim wkładzie własnym i bez wkładania pieniędzy do tej, powiedzmy, do tej nieruchomości, no bo będą wynajęte, po co, po co remontować, nie musisz, to po tych dziesięciu latach mógłbyś mieć plus minus pięćdziesiąt tysięcy euro zysku. I dajmy na to teraz, załóżmy, że zarabiasz dwa i pół tysiąca euro Bo jeżeli zarabiasz dwa i pół tysiąca euro, to spokojnie takie sto pięćdziesiąt tysięcy dostaniesz. Oczywiście trzeba, e, sprawdzić szufę, trzeba, najlepiej, żebyś nie miał żadnych prywatnych kredytów. Bardzo często o tym mówię w filmikach. Zakładamy, że bardzo tak konserwatywnie, to chyba tak się mówi, że dwa procent wzrostu ceny, ok? Wartości tej nieruchomości. To jest bardzo mało, dlatego że w Bottrop mamy od ostatniego czasu już nawet i siedem. Dlatego, ale okej, zróbmy dwa, bo nikt nie wie, co będzie za dziesięć lat. Dlaczego dziesięć lat? Ponieważ za dziesięć lat możesz sprzedać tą nieruchomość bez płacenia podatków od Twojego zysku. Dlatego mówię zawsze dziesięć lat. Dajmy na to, że sprzedajemy nieruchomość za sto osiemdziesiąt tysięcy. Czyli powiedzmy, że po dziesięciu latach e, Twój najemca spłaca Ci około dwadzieścia dwa tysiące pięćset, nie? Że dwadzieścia dwa i pół tysiąca euro Ci ogólnie spłaca. No to zostanie Ci plus minus sto dwadzieścia siedem i pół tysiąca jeszcze kredytu do spłaty, nie? No i mówisz, okej, no mam te sto dwadzieścia siedem tysięcy jeszcze kredytu, ale chcę sprzedać tą nieruchomość po dziesięciu latach bez podatku. Sprzedajesz za sto osiemdziesiąt i to jest naprawdę bardzo mało wyliczone, ok? Czyli mamy pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca, już tak zróbmy, za-, zaokrągli, zaokrąglimy wszystko, pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca masz zysku na jednej nieruchomości. Bez wkładu własnego jakiegoś. Tak? Jakbyś się czuł? Co byś powiedział? Jakbyś na jednej małej nieruchomości, gdzie praktycznie w ogóle wkładu własnego nie dałeś, chyba że te dziesięć tysięcy na te koszty dodatkowe. Masz ten zwrot podatkowy, więc masz jedną nieruchomość, którą sprzedałeś za te dziesięć lat i masz pięćdziesiąt dwa tysiące euro zysku. Wyobraź sobie, że masz dwie nieruchomości takie. To jest, masz sto tysięcy zysku. To jest coś niesamowitego. To jest po prostu, to jest Geldanlage, czyli to jest właśnie tak zwane, inwestujesz pieniądze na przykład w złoto, w giełdy. Tutaj po prostu nazywam to, y, po prostu złoto w betonie i tutaj samo ci się spłaca, czy, tak? Lokator ci spłaca nieruchomość, y, wzrasta ci ta nieruchomość na wartości, ktoś ci się tym zajmuje, bo to też oczywiście dużo mam zawsze pytań, no ale ryzyko, może to jest za daleko Bottrop, m, prawda, nie jest to koło mnie, nie szkodzi, masz serwis, masz, masz spółdzielnię, więc, e, nie musisz tam w ogóle być. Nie musisz tego sam remontować. Zawsze mówię, nie musisz być bogaty, żeby kiedyś tym bogatym człowiekiem być. Oczywiście mówię teraz finansowym, materialistycznie, mówię tutaj o tym właśnie, o tych pieniądzach. Wystarczy, żebyś miał tylko odwagę, troszeczkę rozsądku, stały dochód i pomogę Ci z tym za te dziesięć lat. W tym przypadku właśnie mieszkanie w Bottrop za sto pięćdziesiąt tysięcy, z wkładem dwanaście tysięcy euro, sprzedajesz z zyskiem za pięćdziesiąt. Może warto po prostu pomyśleć właśnie na tym, aby, aby zainwestować. Aby w końcu pieniądze pracowały na Ciebie, a nie, że Ty cały czas pracujesz na pieniądze. Tak robią inwestorzy i tak jak mówię, nie potrzebujesz mieć dużo pieniędzy, nie potrzebujesz być bogatym. Wszystkiego dobrego Wam życzę i łapki w górę. Proszę o follow, czyli obserwować mój kanał. Cześć!